I co ja tutaj znalazłem, widzowie? Mamy kurczaki i to jest ich zapas tych zestawów. Ja go pierwszy raz widzę ten zestaw od momentu, kiedy byłem na otwarciu Lego Store'a we Wrocławiu. Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, a ja jestem w Gdańsku. Zobaczcie, jaki Gdańsk jest piękny. Być w Gdańsku i nie zjeść ryby nad morzem, to jak być w Danii i nie być w Legolandzie. Jestem w Smyku w Galerii Forum w Gdańsku. I co ja tutaj znalazłem, widzowie? Mamy kurczaki i to jest ich zapas tych zestawów. Ja go pierwszy raz widzę ten zestaw od momentu, kiedy byłem na otwarciu Lego Store'a we Wrocławiu. To jest naprawdę bajka, bo jest tych zestawów zapas. Ja wezmę dwie sztuki, bo ten zestaw naprawdę chodzi w niepowtarzalnych cenach. Co jest jeszcze więcej? Jest Batmobil, który dopiero wyjdzie w 2022 roku. Nie wiem, jakim cudem on trafił już na półki, <laughs> ale jest tutaj ze mną i można go kupić. Co jest jeszcze? Jest ten zestaw, który miałem plan kupić, ale ja czekam jeszcze na jakąś tańszą promocję. Jest zestaw kolejny, który również wyjdzie dopiero w 2022 roku i jest to ta hodowla lisów. Naprawdę się mega zdziwiłem, jakie tutaj są sety, także zapraszam do galerii, jeżeli chcecie kurczaki, bo to jest naprawdę świeżutki towar, który chodzi za dobre pieniądze.
The next day.
Dobra, robię update do wczorajszej sprawy. Na sklepie jest jeden kurczak, także jeszcze jest dla jednego szczęśliwca, ja go tutaj w tym miejscu zostawiam. I są kolejne zestawy na rok 2022. I jest na przykład taki helikopter z Lego City, tutaj jest napis, jest 2022, także to jest zestaw, który jeszcze tak naprawdę nie powinien być w tym miejscu. I jeszcze ta remiza strażacka to jest też zestaw z 2022 roku. Ja jeszcze trochę poszperam, ale co ciekawe, te zestawy, które pokazywałem wam wczoraj, bo jesteśmy teraz kolejnego dnia, one już są wyprzedane. Tutaj gdzieś były w tym miejscu, jest nawet napisane Batmobil, pościg pingwina. Był w tym miejscu jedna sztuka i tutaj już tego nie ma. I tak samo siedlisko lisów, były dwie sztuki i nie ma ani jednej. Także ja jeszcze chwilę poszperam, jak coś znajdę, to wam oczywiście dam znać. Dobra, i teraz jeszcze jeden regał znalazłem, no i tutaj jest masa zestawów z tej nowej serii Lego City. Jest ten podnośnik, który zapowiadałem, że go kupię, ale jeszcze poczekam na jakąś lepszą ofertę. No tu wszystkie te zestawy, które są na tej półce, one wychodzą dopiero w styczniu 2022 roku. Są te czteroplosowce, to też jest wszystko 2022, także świeża sprawa. To mnie mega dziwi, nie wiem, czy to tak jest, że zestawy, które powinny dopiero wyjść w styczniu, już są dostępne w grudniu. No bo dzisiaj jest 29, tu jest jeszcze kolejny, nie, to akurat nie, ale to jest na pewno, to wiem, to tutaj się śmiałem z tego zestawu, bo gościu ucieka traktorem przed policją. Tak, to jest nowy, to jest natomiast stary. No i te wszystkie tutaj, ta betoniarka czteroplusowa, jeżeli się nie mylę, to też jest 2022. <laughs> Także no co, już możecie wejść do takiego Simka w Gdańsku, w Galerii Forum i poczuć się, jakby był już rok 2022. Przeszukałem wszystkie półki i pokażę wam tylko jedyną promocję, którą znalazłem. A jest nią to nie za dużo. Taka saszetka Dots przeceniona z 16 zł na 11, także akurat promocji nie ma, ale są nowe zestawy.